Krzysztof Jackowski już nieraz pokazał, że potrafi przewidzieć, co się stanie. Od lat pomaga policji w poszukiwaniach i nawet oni są pod wrażeniem jego umiejętności. Świat jest jednak przerażony ostatnimi dramatycznymi doniesieniami. Na szczęście fani Jackowskiego wiedzą, co będzie. Krzysztof Jackowski to postać, której nie trzeba nikomu przedstawiać. Większość Polaków wie, kim on jest i czym się zajmuje. Ciężko podważyć jego metody, gdyż są bardzo skuteczne i tysiące osób słucha się go pod wieloma względami. Czy asteroida uderzy w Ziemię? Jego programy w internecie są niezwykle popularne. Mówi w nich o zagrożeniach, jakie mogą spaść na Polskę, jak i na cały świat. Ostatnio głośno było o asteroidzie, która miała uderzyć w Ziemię i zniszczyć naszą planetę. W Super Expressie możemy przeczytać o przerażeniu i panice wśród ludzi. Internauci są przerażeni. Czy naprawdę ludzkość przestanie istnieć na początku lutego? Planetoida 2002 NT7 ma uderzyć w Ziemię i na zawsze zmienić losy naszej planety już 1 lutego. Obiekt ten jest znany naukowcom od lipca 2002 roku, gdy to odkryto go w ramach programu Lincoln Near Earth Asteroid Research. Zakwalifikowano ją wówczas jako obiekt bliski Ziemi, NEO, i potencjalnie niebezpieczny, FA. Jej średnica wynosi prawie 1,5 kilometra, co przy zderzeniu z naszą planetą mogłoby oznaczać katastrofalne skutki, czytamy w SE. Krzysztof Jackowski mówi, jak jest pierwsza data się nie sprawdziła i 13 stycznia nic w nas nie uderzyło, chociaż doszło do tragedii w Gdańsku. Nowa data, jaka została wyznaczona, to 1 lutego. Portal papilot.pl zwrócił się do Jackowskiego, aby przepowiedział, co może się wydarzyć w nadchodzących dniach i czy faktycznie grozi nam katastrofa.
Jasnowidz uspokaja, ja mam odczucie, że ten obiekt w żaden sposób nie zagraża naszej planecie. Mam nawet wrażenie, że zbliżenie się tej planetoidy nie odbije się większym echem wśród mieszkańców Ziemi. W moim odczuciu ta planetoida będzie dość daleko od naszej planety i nic złego nam się nie stanie, mówi Krzysztof Jackowski. Wszyscy fani jasnowidza są zadowoleni z takiego obrotu sprawy. Oznacza to, że Ziemia ocaleje i nic jej nie zagraża. W takich kwestiach można wierzyć Jackowskiemu i być może te słowa dotrą do wszystkich tych, którzy dalej się obawiają o to, że nasza planeta zostanie zniszczona.